GoToWebinar control panel to allow all attendees to hear you.
Dzień dobry, witam Państwa. Godzina czternasta.
This system will notify you once you begin your broadcast.
Pojawiły się dolara słabego ruchu. Troszeczkę lepsze od oczekiwań, natomiast o szesnastej sprzedaż nowych domów troszeczkę lepsze od oczekiwań. Indeks zaufania konsumentów e, też minimalnie lepszy, co prawda tu jest sześćdziesiąt pięć przecinek cztery, ale to jest chochlik drukarski, powinno być dziewięćdziesiąt pięć przecinek cztery. Przejdziemy teraz do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset doszło dzisiaj do przełamania bardzo ważnego, krytycznego wsparcia na poziomie dwa tysiące sto dwanaście. Otwarta jest droga do spadków do poziomu około dwa tysiące osiemdziesiąt i niżej do dołków, które, do dołka, który mieliśmy na początku w pierwszej dekadzie maja. Tam był poziom chyba dwa tysiące, około dwa tysiące sześćdziesiąt. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie kontraktów na Nasdaqa. Tutaj jeszcze to analogiczne wsparcie nie zostało przełamane, ale wydaje się, że to już jest tylko kwestia czasu. I też tutaj wtedy z tego majowego dołka byśmy widzieli tutaj tylko wzrostową trójkę. Możliwy powrót byłby na majowy <clears throat> dołek w takiej kilkusesyjnej perspektywie. Na DAX-ie zostało, zostało przełamane ważne wsparcie między jedenaście siedemset czterdzieści cztery a jedenaście sześćset osiemdziesiąt. Też możemy wrócić na majowe dołki. No i zobaczmy jeszcze W I G dwadzieścia. Tutaj wcześniej żeśmy spadali. Dotarliśmy do tego wsparcia dwa tysiące czterysta trzydzieści pięć. Tu może być jakieś niewielkie odbicie, natomiast w dalszej perspektywie najprawdopodobniej będziemy mieli kolejne spadki, które mogłyby doprowadzić do zniesienia całego tego ruchu wzrostowego z marcowego dołka o pięćdziesiąt procent. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Ze szczytu z maja doszło do spadku do poziomu jeden dziesięć sześćdziesiąt pięć, potem odbicie do piątkowego szczytu na poziomie jeden dwanaście. Następnie jeszcze w piątek spadki w rejon jeden dziesięć. Wczoraj konsolidacja, dzisiaj kolejne spadki. I wydaje się, że jesteśmy na, na drodze do osiągnięcia wsparcia w rejonie jeden zero osiem. W rejonie jeden zero osiem te dwie fale spadkowe, tak, tutaj zaznaczone na żółto. I potem kolejna będą miały taką samą długość. No i myślę, że tutaj może dojść do jakiegoś większego, trwalszego odbicia. Na wykresie dolara do złotego doszło do wzrostu do silnego oporu między trzy siedemdziesiąt osiem a trzy osiemdziesiąt. Próba trwałego rozbicia tego oporu nie powinna się udać. W efekcie oczekuję na przesilenie i na wejście w jakąś e, fazę realizacji zysków po tych silnych wzrostach z poziomu zaledwie trzy pięćdziesiąt dwa.
Na koniec przejdziemy jeszcze do złota, które dzisiaj dosyć mocno spadło. Mianowicie to duże umocnienie dolara przełożyło się na to, że złoto przełamało tutaj wsparcie w rejonie tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć i tutaj najbliższym celem tej strony podażowej będzie osiągnięcie tych wsparć w rejonie około tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć. Próba przełamania dolnego ograniczenia tutaj wielotygodniowej fazy konsolidacji nie powinna się udać. W efekcie w dalszej perspektywie będzie można zagrać na trwalsze odbicie. Na wykresie cen ropy doszło do spadków i tutaj mamy poziom pięćdziesiąt osiem przecinek dwa. Wsparcie jest w rejonie około pięćdziesiąt osiem. Myślę, że pierwsza próba przełamania tutaj tego wsparcia się nie uda. Dojdzie do jakiegoś odbicia i w dalszej perspektywie czasu można byłoby już spodziewać się tego, że to wsparcie zostanie przełamane. Przełamanie tak ważnego wsparcia powinno doprowadzić, przejdziemy teraz na wykres dzienny, do spadków do poziomu około pięćdziesiąt pięć przecinek siedem, drugi poziom to jest pięćdziesiąt cztery. Bardziej szczegółowo na temat tych instrumentów, o których już mówiłem, i na temat innych instrumentów, o których jeszcze nie mówiłem, będziemy rozmawiać o godzinie osiemnastej na cotygodniowym szkoleniu trening na rynku, czyli omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach i po, będę tutaj mówić, w jaki sposób można to wykorzystać w tradingu krótkoterminowym, w tradingu dłuższym, średnioterminowym. Także zapraszam na osiemnastą na stronę Globtrex, tam się Państwo rejestrują na każde szkolenie i potem dostają Państwo maila z linkiem do tego szkolenia. Dzisiejsze szkolenie, znaczy fragmenty dzisiejszego szkolenia będą nagrywane, te ciekawsze. Także potem, jak Państwo będą chcieli sobie jeszcze wrócić do tego dzisiejszego materiału, e, <clears throat> będą Państwo mogli sobie obejrzeć skrót właśnie tych najciekawszych, najważniejszych instrumentów. Także zapraszam i do usłyszenia o osiemnastej.